Witam i zapraszam na kolejne 10 ciekawostek, tym razem na temat kanguroszczurów. Numer 1. Obecnie wciąż żyje na Ziemi 8 gatunków z rodziny kanguroszczurowatych, choć jeszcze w XIX wieku było ich kilkanaście. Występują wyłącznie w południowej i wschodniej Australii oraz na pobliskiej Tasmanii. Numer 2. Co ciekawe, ich dieta to przede wszystkim grzyby, takie jak trufle, które wykopują spod ziemi, dzięki świetnie rozwiniętemu węchowi. Oprócz grzybów zjadają też podziemne korzenie i bulwy, a czasem też owady i inne małe zwierzęta. Numer 3. Kanguroszczurnik tasmański, czyli jeden z przedstawicieli, ma zaskakującą zdolność. Chwytny ogon, którym może na przykład trzymać materiały jak gałązki czy pióra, które następnie zanosi w ten sposób do swoich kryjówek. Numer 4. Mimo niewielkich rozmiarów potrafią z miejsca wyskoczyć na ponad 2 metry wzwyż. Sprawność tą wykorzystują głównie, aby uciekać przed drapieżnikami takimi jak sowy czy węże. Numer 5. Mimo wizualnego podobieństwa nie są blisko spokrewnione z gryzoniami, a zgodnie z ich nazwą z kangurami. I tak jak one należą do rzędu dwuprzodozębowców. Podobieństwo do kangurów widać u nich na przykład w dwunożnej pozycji, którą często przyjmują, czy po masywnym ogonie odpowiedzialnym za równowagę. Numer 6. Kanguroszczurnik tasmański, choć obecnie występuje wyłącznie na Tasmanii, nie licząc introdukowania, to kiedyś, gdy jeszcze miał naturalne populacje w Australii, tamtejsi aborygeni hodowali go jako zwierzę domowe. Numer 7. Są to gatunki świetnie przystosowane do życia na terenach suchych, takich jak formacje krzewiaste lub trawiaste z piaszczystymi glebami, czy półpustynie. Zamieszkują nory, które same wykopują i prowadzą głównie nocny tryb życia. Numer 8. Tak jak większość torbaczy, noszą swoje młode w torbie lęgowej. Numer 9. Zwierzęta te niemal zupełnie nie piją, a całą potrzebną wodę pobierają z pokarmu. Mają bardzo wydajne nerki, a co ciekawe, nie posiadają gruczołów potowych. Numer 10. Kanguroszczur reliktowy, który jest krytycznie zagrożony wymarciem, jest uznawany za najrzadszy gatunek torbacza na Ziemi. Dziękuję za uwagę, proszę o polubienie, skomentowanie lub udostępnienie i zapraszam na pozostałe moje ciekawostki.